Dobry wieczór. Jest wtorek, 29 stycznia, minęła godzina 20, a to najwyższy czas na 90. odcinek Ekspresu Międzychodzkiego. Kinga Stefaniak, zapraszam. Przed nami kolejna gala noworoczna Pięciu Wspaniałych. Internetowe głosowanie na kandydatów dobiegło końca. Już 2 lutego poznamy laureatów w 5 kategoriach, którzy w szczególny sposób wyróżnili się w minionym roku. Nominowani w kategorii Kultura to Daniel Ebertowski, dyrygent Orkiestry Dętej Pojezierza Międzychodzko-Sierakowskiego, Zofia Głuszak, poetka, inicjatorka wydań tomików wierszy lokalnych poetów, Magdalena Ludwiczak, pisarka, Jakub Paszke, kamieniarstwo artystyczne i Wioleta Robak-Gabarkiewicz, choreograf zespołu tanecznego Remix. Nominowani w kategorii sport zostali Dawid Łapa, arm wrestling UKS Wilki Międzychód, Grzegorz Mrówka, żeglarstwo Międzychodzkie Towarzystwo Turystyki i Sportów Wodnych, Waldemar Podolski, arm wrestling, prezes UKS Wilki Międzychód i Mikołaj Smarzy, MKS Sokół Międzychód. W kategorii przedsiębiorczość nominowani zostali Krzysztof Górsz, Smile Furniture, Charlotta Jans, restauracja Ustronie Mierzyn i Bistro Ustronie, Tomasz Mądrowski, Tombut, Wacław Napierała, starszy cechu Cech Rzemiosł Różnych i Paweł Sznytka, ABC Reklama. Za działalność społeczną nominację otrzymali Paweł Piepiora, prezes Międzychodzkiego Towarzystwa Turystyki i Sportów Wodnych, Dariusz Wawrzyniak, prezes Stowarzyszenia Aktywny Międzychód, Adam Wojciechowski, sołtys Głażewa i Jakub Zachciał, szef sztabu WOŚP Międzychód, organizator OFPA w Międzychodzie. O nagrodę w kategorii debiut roku 2018 walczą Kamila Baczyńska, Bazarek Natury, Zuzanna Doroba, lekkoatletka UKS 1, Krzysztof Łodyga, prezes Sokoła Międzychód oraz Zbigniew Pawlak, prezes Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Międzychodzie. Gwiazdą wieczoru podczas rozdania nagród będzie Krzysztof Iwaneczko, wokalista i zwycięzca szóstej edycji programu The Voice of Poland. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Kinga Stefaniak. 23 stycznia w Centrum Animacji Kultury odbyło się ciekawe spotkanie.
To było spotkanie robocze w sprawie organizacji takiej imprezy, która miałaby szerszy zasięg, jeżeli chodzi o to, że to byłaby impreza związana z projektem aktywności rodzin, czyli na przykład impreza sportowa, która objęłaby rodziny. Do tej pory mamy, jak wiadomo, konkurencje związane z osobami, z klubami, a nie było nigdzie jeszcze takich czegoś, że brałyby udział rodziny. Więc chcieliśmy wspólnie z paroma osobami, tu jak widać z burmistrzem, z panem Damianem Michałkiem z Holandii oraz z panią Natalią i z panem radnym omówić aspekt finansowy i organizacyjny takiej imprezy. Umówiliśmy się na kolejne spotkanie w lutym, a po to, aby już przedstawić taki bardziej szczegółowy plan tego. Na wstępie była taka propozycja, że było 10 konkurencji, tu po konsultacji wspólnej doszliśmy do zrozumienia, że jak na początek takiej imprezy makroregionalnej, to fajnie będzie, jeżeli będzie to 5 konkurencji, które będzie wiązało ze sobą rodziny w aktywności takiej, żeby uwidocznić, że na przykład nie wiem, mama, tata i dwóch członków rodziny, czy trzech, obojętnie, w zależności od tego, jaka rodzina jest duża, żeby aktywnie spędzić taki dzień związany z takim wydarzeniem. Znaczy, na pewno jest w planach bieg długi, na pewno jest bieg z przeszkodami, do tego być może dojdzie jakiś bieg z przeszkodami na krótszym dystansie. Jeszcze do tego będą jakieś konkurencje dla dzieci, ale to jest kwestia opracowania, żeby można było, bo będą różne kategorie wiekowe, tak? I czyli musimy tak zorganizować imprezę, żeby dzieci, które mają 9 lat, miały jakby swoje konkurencje, a dzieci, które mają 15-16 lat, miały również swoje, żeby nie łączyć tego w bezpośredni sposób, no bo trudno, żeby dziecko, które ma 16 lat, rywalizowało z dzieckiem, które ma 9 lat, prawda? Ale myślę, że na następnym spotkaniu tu koleżanka Patrycja przygotuje już taki plan swoich działań, że będziemy mogli przedstawić, jakie dokładnie wszystkie konkurencje są i jak to będzie wyglądało już w etapie jakby przygotowawczym, czyli szukania jakby kolejnego etapu, czyli sponsorów i pozyskiwania ewentualnie wolontariuszy do obstawy tej imprezy i takie podstawowe rzeczy.
W ostatnim meczu Sokół Międzychód pokonał KSK Noteć Inowrocław i tym samym umocnił się na czwartym miejscu w lidze. To w sobotę. My z kolei byliśmy na środowym meczu z Ogniwem Szczecin, gdzie Sokół wygrał 77-70.
Było widać w tym meczu, że po prostu gramy z dnia na dzień lepiej. Drużyna z Szczecina była dla nas bardzo trudnym przeciwnikiem. W Szczecinie przegraliśmy 6 punktami. Tutaj się zrewanżowaliśmy.
siedmioma. Jest to przeciwnik bardzo trudny, grają w nim bardzo dobrzy zawodnicy z przeszłością w Ekstraklasie i w pierwszej lidze.
Była trudnym przeciwnikiem, mają bardzo dobrych graczy. W Szczecinie pokazali nam, że mogą wygrać z każdym. Byliśmy przygotowani do tego meczu. My zawsze jesteśmy przygotowani, nieraz mecze są ciężkie, ale dajemy radę.
To już wszystkie materiały, które przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Bądźcie Państwo z nami za tydzień, we wtorek, o tej samej porze. Do zobaczenia!